Cześć, witamy serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Dzisiaj urodzinowy draping męża. Jak widzicie, przygotował mąż <laughs> aż cztery zdrapeczki. Pełny portfel za trzydzieści złotych, playbook za trzydzieści złotych, brylanty za trzydzieści złotych mamy i jedną zadyszkę platynowe siedem i draping nasz to wkład dzisiejszy sto złotych równo. I jak widzicie, paczka. Paczka już została spakowana z gadżetami i zdrapkami Lotto. Tu mamy karteczki i zapraszamy na losowanie, a najpierw draping. I tak wyszło, że ja muszę wszystkie zdrapeczki drapać. No to zacznę sobie od playbooka. Pierwszą mamy szafirową. Szukamy liczb dwadzieścia pięć, dziewięć, siedemnaście i trzy. dwadzieścia siedem nie ma. trzydzieści dwa, szesnaście blisko było, jeden, piętnaście, cztery też blisko, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia trzy, trzynaście brak i ósemka. A książeczka Playbook jest numerem dziesięć. Kolejna strona rubinowa siedem. Szukamy siódemki lub rubinu. Będę krzyczeć, jak coś znajdę. Na razie drapię, drapię. Nie ma, nie ma, nie ma.
Dobrze.
Zegarek na końcu, czyli pusto. Kolejna strona. Szmaragdowa siódemka. A tu mamy znaleźć y, trzy siódemki. Mamy już jedną. No i to wszystko. Gra druga. Jest siódemka, druga siódemeczka. Nie ma trzeciej. Jedna siódemka. U, tylko jedna. Jedna siódemeczka. I to by było na tyle. Tak. Tu mamy jedną siódemkę, drugą siódemkę. Nie ma trzeciej. Tu też mamy tylko jedną i ostatnia gra. Jest jedna siódemka, druga. I brak. No chyba ta dycha będzie pusta. Ametystowa siódemeczka. Dwa jednakowe symbole muszą być. Lecimy szybciutko, bo pewnie czekacie już na losowanie.
Nie ma. Brak. No to przechodzimy do kolejnej. Topazowa siódemeczka. Trzy siódemki. No tu żadnej siódemki nie ma. Lub trzy jednakowe symbole. Ale tu wszystko pojedynczo. O, dwie korony są i moneta. Dwa naszyjniki. Trzeciego brak. Dwa prezenty. No widzisz, nie dali ci prezentu. Oj, coś czuję, że to będzie pusta zdrapeczka. E, ostatnia diamentowa. W grze drugiej szukamy trzech jednakowych kwot. Nie ma. A tu szukamy symbolu korony. A niestety nie ma. No i sprawdźmy po symbolach. S, B i P. Pusto niestety. trzydzieści złotych było, nie ma. Otwieramy pełny, mam nadzieję, portfel. I pierwsza gra, szukamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, a już myślałam, że dwadzieścia osiem będzie. I dwójeczki. A mamy dwadzieścia cztery, czwórkę, trójkę, jedenaście, osiemnaście. No i jeszcze przypomnę, że możemy znaleźć koronę. dwadzieścia trzy, osiem, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, trzynaście, jeden, dziewięć, trzydzieści trzy i trzydzieści jeden. Niestety nic nie mamy. No więc sprawdźmy, czy będą dwa jednakowe symbole. Niestety też nie ma. I gra trzecia. Trzy jednakowe kwoty musimy znaleźć. sto pięćdziesiąt złotych, dwieście złotych, sześćdziesiąt. Portfel z numerem dwa. Hmm. trzydzieści, dwa miliony, trzydzieści po raz drugi, dwa miliony po raz drugi, pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych i stówka. Więc portfel okazał się niepełny, tylko pusty. A teraz może zdrapiemy sobie platynowe siedemset dziesięć złotych, a brylanty zostawimy rarytasik na koniec. A tu mamy znaleźć. Odkryłam już niestety dwie literki. Platynę lub siódemkę. Sprawdzając, niestety zdrapa pusta. I nasze brylanty. Brylanty z numerkiem siedem, mam nadzieję, że szczęśliwe. Zaczniemy sobie tutaj od gry numer jeden. I szukamy trzech jednakowych symboli. Gra numer trzy. Dwa razy bransoletka, no ale nie trzy razy. Worek. Gra piąta. Mamy dwa razy perłę i, i torebkę, no, no niestety. Siódemka. Osiem, gra numer osiem. Gra numer dziewięć. Też pusto. Może coś będzie w bonusie. No zobaczymy. No siódemka powinna coś przynieść nam jakąś wygraną. Gra numer jedenaście. No niestety. Tu mamy klucz w dwunastce, kapelusz. I w numerze trzynastym też nic nie ma. Lecimy na drugą stronę. Dwa razy trofeum. Czy będzie po raz trzeci? Ajajaj, okulary. No, widzę, że lotto wygrywa cały czas. Prowadzi. Dwa razy perfumy, czy będą po raz trzeci? Dzwonek. Hmm, hmm, hmm. Lustro podkowa, gra numer dwadzieścia. Też nic nie mamy. Mi się wydaje, że coś będzie w bonusie. Tak nas męczą tutaj, ja się tu nadrapię.
Myślę, że puste będzie.
Tak. Wszystko puste, lotto wygra.
No, jak widzicie, wszystko puste. Nawet podwójnych symboli nie ma, rzadko. Nic. I przedostatnia gra. Ostatnia gra numer trzydzieści. Pusto. No i uwaga, uwaga, zobaczmy, co się kryje w bonusie. A mamy trefla, czyli sto złotych wydane, sto złotych przegrane. Dziękujemy zdrapkom już za uwagę, a teraz zapraszamy na losowanie zwycięzcy w naszym konkursie zdrapkowo-gadżetowym. Pudełeczko już jest zaklejone. I gdzie ta paczucha pojedzie? Przekonajmy się, zapraszam na losowanie. Mąż losuje, proszę bardzo, maszyna <laughs> losująca. Gdzie wysyłamy paczuchę? Do kogo? Uwaga, uwaga. Jakub Głowacz. Serdecznie gratulujemy. Odezwij się na maila, który jest w opisie. A jutro wyślemy paczuchę do Ciebie. Także serdeczne gratulacje, dziękuję za uwagę i zapraszamy na kolejne konkursy rozdania już niebawem, a w czwartek na premierę nowej zdrapki.
Nała.
Cześć!